Znowu chlejesz.
Wodę.
No, woda.
Kurwa, wiesz ile w Polsce kola kosztuje?
Ten. Nie wiem.
Kurwa, za 2 litry, kurwa, za 8 zł.
Chuju pierdolę.
Teraz, kurwa, jak się pije whisky, to tak jak ty, bez, kurwa, coli.
Ja piłem zawsze bez coli, bo to jest kurwa profanacja.
No, to ze względów ekonomicznych teraz, kurwa.
Być. Idę. O kurwa!
Szkoda, <clears throat> szkoda, bo piła była fajna.
Jajaj! Dobra piła. Dobra piła była, ale nie kurwa, żem trafił. Uj.
Dobra, jestem.
Oj, oj, oj.
O nie.
Nie spodziewałem. A jeszcze nitro zajebał. Następny mi nitro zajebał. No nie wierzę. Nie mam nitra, kurwa, nawet tam nie podbijam.
Szkoda, kurwa. O ja pierdolę.
Na luźno, spokojnie, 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 nie ma nikogo. Dobra, wrócili, kurwa.
A kurwa, ja myślałem, że ty ją na luźnie bierzesz, kurwa, i nawet do niej nie jadę, żeby w ciebie nie przypierdolić.
No właśnie się kurwa zastanawiam, mówię, ty czemu spierdala ty piłki, ty.
<laughs> Ja myślałem, kurwa, że ty na nią jedziesz.
O Jezu, kurwa, to ja mówię, no spokojnie, spokojnie, no spierdala, kurwa, nie?
No się przestraszyłem, kurwa, tego spokojnie.
Puść, kurwa, Jezu.
<laughs> Pójdź, wyjebał we mnie cepa.
Dobra, cię moja. O Jezus. <laughs> Jo pierdolę.
Jadę se po nitro, nagle, kurwa, jakiś wariat się we mnie wpierdala, nie?
Dobra, wybij to, kurwa.
Biorę ją.
Ja asekuracyjnie też skoczyłem.
Kurwa mać. Dobra, jadę, jadę, jadę.
Jezu.
Albo nie. Ja nie mam, kurwa, nitra, nawet, kurwa, jebanej kapki!
Ja mam kurwa broni. Puść to.
Ja pierdolę.
Ej, kurwa. O Jezus.
Ja pierdolę. Dobra, ja wezmę. Zmyliłem ich, co? Bo kurwa sam ją zgubiłem. Jeb, kurwa.
Co ty kurwa.
Nie mam nitra. Kurwa, kasujesz? Dobra, wybicie od poprzeczki.
<laughs> O kurwa. Krzychu style, kurwa. Jezus Maria, no.
No, Krzychu style, dokładnie, kurwa. Wybicie od poprzeczki. Ło.
Pa jebance.
No nie, no, trochę byłem bez szans, ale <clears throat> myślałem, że i tak nie wjdzie w bramę. O, jakoś tak kurwa dziwnie się zawinęła, co?
Kurwa. To wpadło w okno, no.
Ajajajajajajajaj.
Kurwa, jedyna gra, na której ja się kurwa pocę, nie?
Przy rokiecie?
No.
No kurwa, nie grałeś nigdy w Ważona i nie zostawałeś kurwa sam w budynku i wiesz, że ktoś koło ciebie biega. Ja pierdolę.
O Jezu, wjebałem.
Ja pierdolę.
Ole pierdolę. O kurwa.
Dramat.
Dobra, zrobimy, pa, comeback jest jara, pa.
Nie no kurwa, spokojnie odrobimy, ale... No niepotrzebnie strzelałeś. <clears throat> Dramat.
Jest.
Kto to kurwa strzelał?
O Jezu.
Siedzi!
Jest jedno? Dobrze. No dobra, i kurwa, wyrównujemy teraz.
Jedziesz?
Jadę. No.
O, się minąłem. Kurwa, nie mam nitra. <clears throat> Oj, o pierdolę, ale się podbijałem. Jak kaczka. Jedziesz?
No.
Co żeś kurwa tak zamilkł? No wypierdalaj!
Bo się kurwa.
No ty chuju!
Jo pierdolę. Skupiłem.
No co za kurwa jebana mnie wypchała z bramki?
No pierdolę.
Ale w takim kurwa farcie lecą teraz. Maty.
Wkurzyłem się.
Zdenerwowałem się. Dobra, jest. Dobrze.
Dobra, mamy 14 sekund, kurwa, garbie się i wpierdalamy to.
<laughs> Garp mode on, kurwa.
<laughs> Full focus. Cały czas masz mnie za plecami, pamiętaj.
Dobra, dawaj, lecimy.
Jeb, kurwa.
Dobra, dawaj, rzuć to teraz i wygrana.
I mówiłem, kurwa, mówiłem!
Kurwa, jeszcze wejdzie, pa. Dobrze, pięknie. 7 sekund, jeszcze damy radę jedno wyjebać.
<laughs> Bo się zgarbiłem, kurwa.
Ja pierdolę.
Dawaj, kurwa, ciśniemy to. On już, kurwa, z gąską, a tu pizda. Żeśmy, kurwa, nie stracili.
Ach, co ty.
Patu.
Nic. Nic.
Ja pierdolę, ściągnął ją.
Dobra, jadę.
Leć.
Bym sobie ogólnie turniej zagrał, kurwa.
A ja nie grałem nigdy.
Zajebisty jest. Mi wypchali, co to kurwa, co tu się dzieje?
Napierdalańsko.
Spoko.
No ja pierdolę, bez nitra. Oho, Kamil!
I
Kamil!
teraz ja zjebałem.
Ale... Kurwa, moje starania.
Kurwa się minąłem.
Kurwa, się minąłem. No i po co to oglądasz, kurwa? Pierdolne zaraz w łeb to. Nie mogę się, kurwa, pozbyć tego.
Tak będziesz bekał, to sobie kurwa tą zapalniczkę do mordy przy ten, no.
No ja tak myślałem, że kurwa ten motor nie chce odpalić, to po prostu kurwa dmuchnę w dolot, nie?
Uch, ta plaka chuja, ale. Ta plaka musi zagadać.
<laughs> Chyba wolałbym. <clears throat> Dobra akcja. Wrzuta. Dobra, poprawię. Moja.
Kurwa, nie wiem nic, ja się wracam, czekaj. Po nitro. A wejdzie, dobrze.
Kurwa, tyle czasu czekałem, że mówię, no pierdolnę już tą bramę, nie? No, <laughs> mówię, kurwa, no.
<laughs> Gdzie jest ten skrzypek, kurwa, pedał?
Nie wiem, gdzie on kurwa jest, no. Miał być, no.
Dobra, chuj.
Jo pierdolę.
Żaden, kurwa, żaden nie trafił. Pa, ja jeszcze mu wjebałem.
Moja?
Żaden nie trafił.
Ale mi zajebał.
Dobrze.
Nie, nie mam nitra.
Dobra, no spokojnie, to nikogo nie ma. Jest.
Co? I kurwa, chciałem ją dziubnąć, żeby go przerobować, ale no kurwa za mocno, sorry.
Jedna. Spokojnie.
Spokojnie jak na wojnie. Nie leć, kurwa. Zostaw.
Ja ci nie ruszam, spokojnie, ja się bawię tutaj.
Co tak kurwa zamilkłeś?
Rzeź!
Co?
Nie słyszałeś?
Nie, co powiedziałeś?
Jebałem się.
A, to nie.
Czyli dobrze. <laughs> Dobrze, kurwa, tłumi szumy, kurwa.
Tu mi szumy, ty kurwa. Ośle.
Tłumi tłumy, kurwa.
Ja ją wybiję.
Puść to, puść, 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 puść. O Jezus.
Czemu ty ją chciałeś kurwa w stronę bramki kuć? Oho!
O Jezus, ma.
Tego to się kurwa nikt nie spodziewał, nawet ja. Niepotrzebnie, kurwa, jak ja jestem przed tobą, to jest 90% szans, że ja wybiję.
A. 90% czas, kurwa. A jedź po to, kurwa.
No kurwa, zawsze jest ta niepewność, że mogę jednak kurwa nie trafić, no ale to bym ci już raczej uprzedził cię, że nie trafię, nie?
O Jezus. Dobrze.
Kurwa mać, zgubiłem tą piłkę, znalazłem, kurwa, zgubiłem. I <laughs> jeszcze...
<laughs> Zamierzył. No ja mówić, kurwa, że mieszałeś, kurwa, mieszałeś, aż w końcu, kurwa, doszedł do tego.
No bo nie mogłem ją kurwa znaleźć, bo mi na garba spadła i mówię, gdzie ona kurwa była tu przed chwilą. Ale spokojnie, dużo czasu było.
Mi zajebał.
Oho. Ale spokojnie, spokojnie, nie spokojnie.
Nie ma. O Jezu, ale ja go nawet nie widziałem, kurwa.
No właśnie, ja też go kurwa za późno zauważyłem. No fart, no kurwa, no fart, no. Tutaj strzelił, ale tamto się kurwa odbiła.
Kurwa, leciał z połowy mapy.
No kurwa, jeszcze będzie to oglądał. No pierdolnięty, no kurwa, no pierdolnięty, no bo to inaczej nie można mówić.
To kurwa mać!
Dobra, lecimy.
Gol.
No, jak podał, no to co miałem, kurwa, nie strzelić?
Dobrze.
A ten gościu jebnięty, czy on, kurwa, strzela, czy my, to debil ogląda, no kurwa. To. Jak chce sobie, kurwa, pooglądać powtórki, to niech sobie wejdzie. Tajniaki, kurwa, na tapczanach, niech sobie poogląda, kurwa.
Od razu nie zostawi suba, kurwa. A leci znowu bramka.
No, siedzi, kurwa.
Jak chuj. Ale lecą, kurwa.
No ale kurwa.
Kurwa, jakie kurwa szmaty.
Jakie szmaty, ty! Hamuj piętą.
Jak ty kurwa wybijasz, to leci w bramkę, kurwa, i nikt tego nie broni.
Nogi na szyję, kurwa.
No kurwa, fight for fight, kurwa, i chuj, nie?
Pachołki porozkładane i pizda. O!
Chuj, ja pierdolę 18 punktów i chuj.
Deklasacja, kurwa, deklasacja.
Balon i kurwo jebana.
Co?
Nie wiem, co tam było, kurwa, napisane. Po hiszpańsku.
Pincho.
I to ja wiesz, co mogę zrobić. O kurwa, patrz, jesteś tam?
<laughs> Jestem, kurwa, zawsze cię...
Dobrze.
Masz zawsze, kurwa, zajebiste plecy.
Zajebiście. Kurwa, znowu?
Musisz mieć...
Jak jesteś tam?
No kurwa, zajebał we mnie smród jebany, ty i mnie wybił, kurwa, chciałem sobie ją zabrać.
Aj!
Musisz mieć zajebiście silną psychikę.
Zostaw moje frytki.
<laughs> Jaki kurwa. A tu z tego, tu w tym filmie było?
Nie, tak osób.
Jesteś głodny, to se kół.
Dlaczego wyjadasz mi frytki? Nie możesz sobie kupić?
Nie jestem głodny.
No wyjebie mu zara, nie? Co kurwa debil jebany, kurwa, nie umiesz w piłkę trafić, to wypierdalaj. Nie, Kamil, kurwa, co jest?
Nikogo, no co ty kurwa, patrz. Raid kurwy.
Pa, puf.
Jeb. Zniknął.
No zniknął, kurwa, ma Fatima, kurwa, był i go nie ma.
Magic.
O Jezu, o Jezu.
No kurwa, tańcz.
Nie leć, kurwa. Sieca!
Uj, uj. Jak tego nie trafił? Mówiłem.
O ja pierdolę, kompletnie nie to chciałem, kurwa, zrobić. Ja pierdolę, sorry.
Aj. Ja myślałem, że kurwa jeszcze go dogonię.
Kurwa, chciałem ją do boku wybić, a ją, kurwa, centralnie nam pod bramkę wjebałem. Co to za debil, kurwa, wybijał? Pojeb, no pojeb.
Robi inny.
Zrobimy, kurwa. Ole mi przypierdolił.
Kurwa.
No debil, no ja pierdolę, no debil, ty. No ja rozumiem, czasami sobie kogoś rozjebać, chyba że jesteś skrzypek, no to kurwa za każdym razem, ale...
Kurwy chuja.
Kurwa, bez nitra to takie, wiesz, kurwa, chujnia trochę, no. Gówno nie strzał, kurwa. Chuj, o pierdolę.
Nie było nic, pa.
Kompletnie...
Wejdzie?
Ja pierdolę! Gościu jedzie do ciebie, uważaj. Kurwa, ale zajebał w ciebie debil, widziałem, no.
Jest. <laughs> No, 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 no.
<laughs> Tak cię chciałem ominąć, że w ciebie przyjebałem, ty.
Nitro mi zajebał. No co za kurwie. Jeszcze cię lobno. Ojej, jej, jej.
Co jej, jej, kurwa.
Ojej, oj, oj. Panie.
Kurwa mać, no. Powiem ci. Lipton.
Lipaton.
O ja pierdolę.
To jest.
Dobrze wybiłem, bo mi się wydaje, że ty zajebałeś w bramkę, nie?
Jopier. <laughs> Już jedną, kurwa.
No nie wiem, kurwa, takie mam lekkie odczucie, kurwa, jakiś taki niesmak. Jak po benzynie, kurwa.
Jestem, to po tej benzynie, kurwa.
Zapierdalaj! No nie, kurwa, nie zdążyłem.
Ja pierdolę. Kurwa no!
Za szybka była, kurwa, nie mogłem do niej dojechać.
Jak mój diesel, kurwa. Jak mój diesel nie nadąża.
Co ty pierdolisz?
Mój diesel nie nadąża, kurwa, pa.
No wiadomo, że kurwa, co za obrona, no kurwa. Pad to już się na jednej śrubce trzyma, bo reszta złamana, ale kurwa obronione, no. O.
Dobrze.
<laughs>
Może jeszcze wyrównamy, kurwa.
W tamtym mam kurwa te metalowe gałki, na nich się lepiej gra, ale kurwa gazu nie mogę wcisnąć do końca.
Metalowe gałki.
No zmieniłem kurwa, bo już takie rozjebane były, że wiesz. Dawaj kurwa, masz, jesteś sam!
No ja pierdolę! Dobrze, leć. Dobrze.
No, znam ten ból, kurwa, jak nie możesz jej dogonić, kurwa, wciskasz ten gaz już tak, że kurwa trigger wchodzi w obudowę, a kurwa nie idzie jej dogonić.
Ja pierdolę. No. No się wkurwiłem, no.
A co 9 shots, kurwa?
Nie wiem.
No i co z tego, kurwa, że 9 strzałów jak dwie bramki, no i co?
Leć.
Ja jadę. No ale nie, no kurwa, no ale to ja nie wiem, czy oni nam chcą pojechać, bo to kurwa dla nich trochę kurwa siara, że zajebali 9 strzałów i kurwa mają z tego dwie bramki, no to trochę cipy, no.
Trochę im tam, kurwa. No patrzę, kurwa, gościu już.
Ja pierdolę.
Nie wejdzie, nie będzie.
Aż mi się plecy spociły.
No mówię, to, ale ci bramkę, nie?
Nie, obok.
Nie?
Dawaj, bo ją kurwa wybiłem, zamiast kurwa ją <laughs> strzelić.
Jezu, chciałem ją tak delikatnie musnąć.
A już myślałem, że kurwa pójdzie, powiem ci. Man, co ty kurwa, Roman.
Jest. Dobrze, pa, kol, siedź. Jezus, kurwa, ja już za mocno.
Dziękuję. Dziękuję.
Ja pierdolę, easy, kurwa. I napiszę im to, kurwa. Easy, kurwa.
Kurwa, ja mam więcej punktów niż wy wszyscy razem.
<laughs>